Cześć Wam, przed Wami kolejny audyt. Tym razem Jacek znalazł gdzieś mnie na Facebooku i postanowił napisać. Przesłał mi link do strony, więc chętnie wykonałem dla niego audyt. W tym momencie wszystkie audyty, które robię, są kompletnie za darmo, więc jeżeli masz ochotę, żebym zerknął na Twoją stronę, daj znać w komentarzu pod tym filmem, na pewno się do Ciebie odezwę. Nie wiem, jak długo będę robił audyty za darmo, póki mam czas, póki nie jest tego za dużo, chętnie to wykonam, zawsze czegoś się dowiem. No a dla Was powstaje w tym momencie kolejny materiał. Tych audytów już kilka wykonałem, mam nadzieję, że na tym nie skończę i będzie tego więcej. A, dodam jeszcze tylko, że Jacek powiedział mi, że tą stronę wykonał samemu, no i po prostu nie jest pewny, czy ta strona jest ok, czy warto dalej w nią inwestować, myślał o pozycjonowaniu, jakichś tam płatnych reklamach, dlatego no, chciał, żebym po prostu rzucił na to okiem i jak to widzę. Dobra, żeby już nie przedłużać, udostępnię teraz ekran i zobaczcie sami, jak to jest z tą stroną. Tak wygląda strona główna. Tak się ładuje, w miarę szybko chodzi, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Natomiast jeżeli nie znałbym tej firmy, jakbym ją odebrał? Wchodzę na coś takiego i pierwsze, co mi się rzuca w oczy, że ona jest jakby troszkę niedokończona. Jest tu jakieś zdjęcie, które nie wiem, co w ogóle, jaki sens wnosi do tej strony to zdjęcie tych chmur, nie rozumiem tego. Logo jakby jakieś wsadzone z innej strony, za duże, tak na siłę, nawet kolorystycznie jakoś to nie gra. Menu, no bardzo dużo długich, że tak powiem, opcji, przez co ciężko mi zrozumieć, co powinienem wybrać. No i pierwsze takie moje wrażenie, jakbym trafił na stronę po prostu z jakimiś informacjami, być może jakiś post o tym Ozone Clean, bo tu mi to wyjaśnia, co to robi. Później mam jakieś wideo, które niestety nie działa, więc jeżeli one nie działa, lepiej, żeby go w ogóle nie było na stronie. No i dalsze informacje, co może być, że tak powiem, wyczyszczone tym ozonem, bakteria, jest to w takiej formie, po prostu cały ten tekst jest w formie, która nie zachęca mnie w ogóle do przeczytania tego. Jest no ciężko, ciężko się to czyta, jest to rozrzucone, nie wiem, od czego zacząć. Nie ma tutaj żadnych takich zachęcających nagłówków, które by spowodowały, że czymś się zainteresuję i zacznę to czytać. No i jadę na dół i tutaj w zasadzie też jakby czegoś tu w ogóle brakowało. Zobaczcie, taka dziura nagle, nic nie ma. Pierwszy rzut oka rozwalona strona lub już porzucona tak naprawdę. Po przejrzeniu całej tej strony głównej ja wciąż nie wiem, czy to jest jakiś artykuł informacyjny, czy to są jakieś usługi. No tutaj kompletnie tego nie znajduję. Nie wiem dla kogo, nie wiem w ogóle w jakim rejonie, bo tutaj tego po prostu nie ma. Patrząc nawet po menu, wciąż jak czytam to menu, to też w same jakby informacje klikam, nie wiem, Nano Protection, tu już coś piszę, że ktoś tego używa, więc okej, już coś tutaj z biznesem, jakby to powiedzieć, wyczuwam. Natomiast wciąż nie wiem gdzie, dla kogo. Okej, jakieś tam benefity, ale Wciąż nic tak naprawdę nie wiem. Health and safety, ok, dalej nic nie wiem. Ok, widzę dopiero w tym momencie services and prices, więc ok, mogę skojarzyć, że jednak trafiłem na jakąś firmę, która wykonuje jakieś usługi. O, zdjęcie, bardzo fajnie. Już mi to mówi w zasadzie no wszystko. Rozumiem w ogóle, co to jest to ozonowanie dopiero w tym momencie. I zobaczcie, ta zakładka w ogóle się nie wyróżniła i o niej nie było w ogóle nic na stronie głównej, gdzieś tu w menu ukryta jako przedostatnia. I tu dopiero widzę ewentualnie, o, widzę ceny, ok, widzę jakby jakie biznesy mogą z tego skorzystać, więc znacznie lepiej w tym momencie, natomiast wciąż nie widzę gdzie. Nie mam pojęcia, gdzie są te usługi. Ja jestem w Szkocji. Większość stron, które odwiedzam, są zazwyczaj z Anglii, więc ja pierwszy patrzę, czy to jest ktoś obok mnie. No i tak robi, podejrzewam, każdy z Was. Każdy z Was chce wiedzieć, gdzie ta firma się znajduje. Zobaczmy w kontakcie, może się dowiem. Choć dane kontaktowe nie zawsze dla klienta będą danymi, gdzie firma działa, ponieważ tutaj mogą być dane rejestracyjne firmy. Jeżeli macie spółkę LTD, to będziecie musieli pokazać dane rejestracyjne firmy, które niekoniecznie łączą się z adresem, gdzie wy wykonujecie te usługi. Możecie mieć wirtualny adres w Londynie, a działać, nie wiem, gdzieś obok Londynu, czy nawet w innym mieście zupełnie. Nie polegajcie na tym, że jeżeli w Contact Us są dane, to klient zrozumie, że to na pewno jest w jego jakby rejonie. Natomiast nie każdy w ogóle przejdzie na Contact Us. Czasem ktoś po prostu zobaczy stronę główną, nic z niej nie wie i idzie dalej. On nie ma czasu się jej uczyć. To on nie będzie poświęcał tutaj nie wiadomo ile czasu, żeby znaleźć informacje, nie? Jeszcze w momencie, kiedy biznesów jest tak dużo i tych stron jest tak wiele obok siebie. Ale zobaczmy, czy znajdę te informacje. Tu mam jakiś zabójczy formularz. No dalej nie mam informacji. Okej, dobrze, tu mam coś na mapie, że to jest w tym rejonie. Fajnie, że jest to przynajmniej zaznaczone. Natomiast nie mam wciąż adresu, więc no mi to mówi, że to jest albo jakaś mała firemka, która działa z domu i się czegoś boi, nie wiem czego, albo że to jest tak naprawdę jakiś scam, że nawet nie podaje tutaj adresu, więc podajcie adres. Jeżeli to jest adres domowy, napiszcie, że przykładowo boicie się, nie wiem, że ktoś do was przyjdzie i zapuka do drzwi. Mało kto przyjdzie do firmy bez zadzwonienia, bez wysłania maila, a jeżeli się tego bardzo boicie, napiszcie, że spotkania są po prostu wyłącznie po umówieniu się, by appointment only i to wystarczy i nikt do was nie zapuka, nie bójcie się. A to, że podacie adres, będziecie wyglądali bardziej wiarygodnie i Google też bardziej zrozumie, gdzie wy w ogóle jesteście, więc zwiększycie szansę, że w ogóle zacznie was pokazywać w Google w tym danym mieście, nie? A bez adresu on nie ma pojęcia, on nie rozumie tego tutaj ślaczka na mapie, nie? Jeżeli ta mapa jeszcze byłaby z Google'a i wskazywała adres, to co innego, natomiast to jest zwykłe zdjęcie. Tak wygląda ta strona. Wróćmy jeszcze na homepage. Tutaj na przykład, o, Zupełnie inaczej. Zdjęcie już mi coś mówi. Oczywiście no tutaj troszkę średnio widać te napisy. Tu trzeba by nad tym popracować, bo one są bardzo ciężkie do odczytania, bo biały font zlewa się z zdjęciem. Tu oczywiście trzeba by troszkę bardziej pomysłowości grafika, ale to już wygląda znacznie lepiej, choć wciąż nie mam rejonu działania. Wciąż tego nie mam. Cała ściana informacji, tego nikt nie przeczyta, aż nawet 2 czy 3 ekrany informacji. To nie ma sensu, nie ma sensu, tego nikt nie przeczyta, to nic nam nie da. I wciąż nie znalazłem tak naprawdę, jakie są benefity tego, bo rozumiem, że to jest ok, już w miarę doszedłem do tego, że jest to jakaś firma cleanerska, natomiast oglądając tą stronę wciąż nie wiem, dlaczego powinienem ich wybrać, dlaczego ten ozone cleaning jest lepszy od, nie wiem, tradycyjnego cleaningu. Wciąż tego nie widzę. To według mnie powinno być na stronie głównej, to powinien być najważniejszy taki punkt, który mówi nam, dlaczego powinienem wybrać właśnie ten rodzaj cleaningu, a nie inny. To powinno być wyjaśnione dosłownie w dwóch, trzech zdaniach lub nawet lepiej w bullet pointach, żeby to po prostu szło w oczy. Dla kogo przede wszystkim jest ta usługa, bo podejrzewam, że ona nie jest pewnie dla zwykłego domku jednorodzinnego, tylko bardziej dla biznesu, bardziej dla jakichś takich poważniejszych rzeczy, nie wiem, przedszkola właśnie czy szkoły. I jak mogę tą usługę zamówić, jak mogę po prostu zacząć proces. Zobaczcie, jakby to wyglądało od góry, czyli gdzie to jest, co to robi, dla kogo i jak to zamówić tak naprawdę. I nic więcej na stronie głównej bym tutaj nie pokazywał. Nie wiem, jak wygląda ten film. Jeżeli ten film ma jakąś fajną animację, która to wyjaśnia, dlaczego właśnie warto wybrać ten rodzaj cleaningu, a nie inny, to ten film bym jak najbardziej zostawił. Natomiast nie widzę go, więc ciężko mi powiedzieć. Przede wszystkim wezwanie do akcji, co trzeba zrobić, jeżeli chcę zebrać, nie wiem, zapytania ludzi, to po prostu w stylu wypełnij formularz, za 15 minut masz naszą ofertę na przykład. Nie też sam formularz, że go wypełnij, tylko od razu powiedz, co się stanie po wypełnieniu tego formularza, że otrzymasz, nie wiem, najlepszą ofertę w przeciągu na przykład, nie wiem, choćby 12 godzin, obojętnie co, ale żeby była ta informacja. Ja wtedy wiem, dlaczego muszę to wypełnić. Na przykład, jeżeli potrzebujesz szybkiego czyszczenia, to dzwoń na przykład, nie? Nie wypełniaj ankiety, tylko formularza, tylko dzwoń, bo na przykład jesteśmy w stanie przyjechać nawet tego samego dnia, jeżeli dzisiaj zadzwonisz. I zobaczcie, wtedy klient sam decyduje, co chce zrobić i on już widzi jakieś korzyści. Najlepsza oferta na stronie internetowej mówi nam o korzyściach. Ona nie mówi nam, co firma oferuje, jak długo. Tego klienta, klient ma to po prostu na początku gdzieś. Uwierzcie mi, klient, jak każdy z nas, chce poznać, jakie korzyści płyną z tego, że wyda pieniądze w tej firmie. I jeżeli my te korzyści mu uwidocznimy, że tak powiem, lekko o nich napiszemy, nie całe ściany tekstu, tylko najważniejsze rzeczy i on w tych korzyściach znajdzie tą swoją potrzebę, to wtedy on się z nami skontaktuje, no nie w 100%, ale znacznie częściej niż jak zobaczy w ogóle taką stronę.
Jeżeli przykładowo taką stronę puścilibyśmy na jakieś płatne reklamy, przykładowo ktoś wpisałby, nie wiem, Cleaners plus to miasto i on by na to trafił, to on by to od razu zamknął, bo on by myślał, że się pomylił, że trafił po prostu na jakieś informacje. Tu nie ma ani żadnego człowieka na tej stronie, co też jest naprawdę ważne. Jeżeli tutaj byłoby zdjęcie założyciela, szefa lub teamu ludzi, którzy to robią, to też zupełnie zmienia postać rzeczy. Jeżeli tutaj byłyby gdzieś wplecione jakieś opinie klientów, to tak naprawdę nawet nie musi być osobna podstrona, bo te osobne podstrony z jakąś tam litanią klientów to jest bez sensu. Lepiej pleść przy ofercie gdzieś jakiś mały slider na przykład, zdjęcie klienta, tak, skorzystałem z tego i podać, że to jest, nie wiem, przykładowo przedszkole w tym mieście. Parę zdań jakiejś innej oferty, czegoś innego i znowu wpleść kolejną opinię. I najlepiej jak ta opinia potwierdza nam to, o czym klient chwilę wcześniej przeczytał na stronie. Wtedy to ma jeszcze lepszą, jakby jeszcze większą moc przekonywania, nie? Przede wszystkim jakieś zdjęcia może tych maszyn, tego produktu, jak to wygląda, dlaczego to jest bezpieczne, czy to, jak ten proces w ogóle działa. Chciałbym wiedzieć, nie wiem, czy jak ta maszyna, nie wiem, wykona to czyszczenie, czy ja mogę od razu korzystać z tego pomieszczenia, czy muszę odczekać. Chciałbym takie rzeczy wiedzieć, więc zrobiłbym tutaj taką sekcję na przykład pytań klientów i tam umieścił dosłownie te najważniejsze rzeczy, o co pytają klienci. No ja nie mam pojęcia w tym biznesie, ale jeżeli ten biznes już działa, to na pewno tych klientów już troszkę było i te pytania już się pojawiały, czy to w telefonie, czy w mailu, to właśnie te pytania użyłbym na początku i na nie bym odpowiedział, bo jeżeli kilka osób już o coś pytało, to inni będą, podejrzewam, pytali o bardzo podobne rzeczy, więc też wrzuciłbym to od razu na stronę, żeby klient nie musiał tego szukać, na przykład dzwonić, żeby coś się tam zapytać, bo on już to będzie miał. Zawsze to bardziej go jakby on doceni, że ta firma się postarała już odpowiedzieć na niektóre rzeczy, które on chce. No i tak naprawdę no, całość strony, ja zazwyczaj nie oceniam grafiki, bo grafika spada na drugi plan. Jeżeli jest dobra oferta, są dobre zdjęcia, to, że to logo tutaj no kiepsko wygląda, ono nie spowoduje, że klient nie zadzwoni. Może w jakimś tam 0,0 ileś procenta jakiś fanatyk designu stwierdzi, oni robią byle jaka strona, byle jakie usługi, może tak stwierdzić, jasne, więc lepiej mieć lepszy design niż byle jaki. Natomiast to nie jest bardzo istotne, jak ta strona wygląda, tylko jak jest użyteczna i czy mówi o tym, o czym chciałby usłyszeć klient. Ok, kolejny audyt za nami. Nie wiem, jak Wam się podobało, dajcie znać w komentarzu. I jak mówiłem na początku, jeżeli macie ochotę, żebym zerknął na Wasze strony, komentarz podajcie, odezwijcie się po prostu. Te audyty są darmowe, będą jeszcze pewnie przez jakiś czas, dopóki ich ilość po prostu nie zacznie mnie przerastać, także korzystajcie z okazji, piszcie w komentarzu, udostępniajcie. Będę Wam wdzięczny za wszelką tutaj interakcję z moim kanałem. Jak widzicie, dopiero zaczynam, także wszystko jeszcze przede mną. Mam nadzieję, że wejdziecie ze mną w jakąś interakcję. Dzięki temu będzie mi się chciało jeszcze bardziej tworzyć materiał i będzie tego jeszcze więcej. No a na dziś to wszystko, także do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym audycie. Trzymajcie się, cześć, bye bye, hej.